Tak wygląda pudełko od gry Mamy Szpiega. Odpakujmy je sobie z folii i zobaczmy, co mamy w środku. W pudełku znajduje się oczywiście instrukcja do gry. Instrukcja do gry jest bardzo krótka, ponieważ gra jest naprawdę prosta. W środku instrukcji mamy wykaz wszystkich ilustracji, czy wszystkich lokacji, jakie pojawiają się w grze. Dostajemy również karty, dostajemy ich aż dwieście czterdzieści i woreczki strunowe, aby te karty posegregować. Tak wyglądają posegregowane karty. Mamy trzydzieści woreczków, w każdym znajduje się osiem kart, jedna karta szpiega i siedem kart lokacji. Dodatkowo każdy dostaje jeszcze zestaw dodatkowych kart dla jednej lokacji. A więc w jednym woreczku mamy dla przykładu kartę szpiega i siedem kart lokacji samolot. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to działa, musicie obejrzeć krótki filmik przedstawiający przykładową rozgrywkę.